A, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, tu jesteście. Witamy na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Miałem już nie nagrywać więcej filmów o domu w Chinach, który kupiliśmy, ale pomyślę, że jeszcze podsumuję wszystko i nagram jeszcze jeden odcinek. No chyba że coś mi się <laughs> zmieni, chyba że coś mi się zmieni jutro, to jeszcze nagram nowy odcinek jutro o jakimś tam innym aspekcie. No ale tak czy inaczej, szybko poszło, moi drodzy, z kupnem tego domu w Chinach. W zeszłą sobotę pojechaliśmy tak się przejechać i... Nie, tydzień temu pojechaliśmy tak się przejechać i pooglądać te domy. W zeszłym tygodniu, w sobotę, umówiliśmy się z agentem nieruchomości na spotkanie i na oglądanie tam trzech domów różnych, które widzieliście wczoraj na filmie. I w niedzielę negocjowaliśmy przez agenta. No, a w poniedziałek pojechaliśmy podpisać umowę kupna i sprzedaży domu, no i dom zakupiony, także 3 dni i dom kupiony, także szybko, szybko. W Chinach wszystko się szybko dzieje, także tak to wygląda. Teraz jeszcze tylko trzeba poczekać do lipca, żeby zapłacić za dom, odebrać akt własności, no i przeprowadzić się w drugiej połowie lipca. Także taki jest plan. A chcę teraz właśnie jeszcze opowiedzieć w tym filmie, czekajcie, bo tutaj sobie ustawię, żeby mnie było, o, dobrze widać. Czym się kierowaliśmy, jeśli chodzi o zakup domu w Chinach? No więc tak, chcieliśmy mieć przede wszystkim dużo miejsca. Dom ma razem na trzech piętrach około 180 metrów kwadratowych. Chcieliśmy, żeby było dużo pokoi, żeby każdy miał osobny pokój. Mama z tatą oczywiście, żeby mogli tam baraszkować w nocy w sypialni. I dzieci też, An An, żeby miała osobny pokój, Yang Yang, żeby też miał osobny swój pokój, bo mają bardzo różne potrzeby nasze dzieci, także nie mogą być w jednym pokoju. Yang Yang chodzi wcześniej spać o 9:00, a An An buszuje, słuchajcie, do północy i generalnie w ogóle nie jest śpiąca. No, także to jest drugi jakby wymaganie, które mieliśmy. Chcieliśmy, żeby pokoje były połączone z łazienkami, tak żeby w każdym pokoju, żeby była łazienka. Kolejny wymóg to taki, żeby było cicho i żebyśmy mieli dużo prywatności. Także to też udało nam się załatwić. Ogródek, żeby był połączony z salonem, że jak się siedzi w salonie na sofie, to żeby było fajnie widać zieleń, żebyśmy się mogli relaksować.
Albo jak będziemy grać w gry komputerowe, to żeby było widać fajnie ogródek i zieleń. No ogródek żeby był, żeby można sobie było posiedzieć na zewnątrz. Także mamy ogródek z przodu domu, połączony z pierwszym piętrem, na którym będzie domowe biuro, połączone z warsztatem, połączone z pokojem gościnnym, połączone ze spiżarnią i takie wielofunkcyjne generalnie. Także to też z przodu ogródek, no i z salonem połączony ogródek na drugim piętrze. Co jeszcze chcieliśmy? No właśnie, żebyśmy mieli miejsce, jakby osobne piętro na biuro domowe i na pracownię do majsterkowania i żeby było dużo miejsca na różne DIY projekty typu zrób to sam. No, takie coś. No, także w miarę nam się udało wszystkie potrzeby zaspokoić. Aha, jeszcze mieliśmy takie wymaganie odnośnie finansów, bo mieliśmy do wakacji mamy tam określone finanse, które nam spływają z różnych inwestycji i mieliśmy tam maksymalną kwotę, do której chcieliśmy kupić dom i też nam się udało kupić w miarę niedrogo w porównaniu z cenami, które są na tym osiedlu. Kolejne wymogi to właśnie zielone, duże zielone, strzeżone osiedle i dużo prywatności i bezpieczeństwo i powiedzmy nie mieszkanie z jakimiś tam przypadkowymi osobami, tak jak w bloku, tylko mieszkanie wśród osób, które tam powiedzmy są na określonym poziomie społecznym, typu właściciele firm i tak dalej. Więc na tym osiedlu, z tego co się tam dowiadywaliśmy, właśnie bardzo dużo właścicieli firm mieszka, dyrektorów, CEOs i tak dalej, więc dobra lokalizacja. Kolejny wymóg to dojazd do pracy, żebym nie miał dłużej niż godzinę. Także godzinę jeszcze jestem w stanie stolerować, ale powyżej godziny mnie plecy bolą, także chciałem, żeby dojazd do pracy mi nie zajmował więcej niż godzinę w jedną stronę, więc to też patrzyłem dokładnie, 65 km jest oddalone osiedle od mojej pracy, czyli godzinka autostradą.
Czasem 50 minut, czasem 55, czasem godzina 5, czasem godzina 10, ale średnio wychodzi godzina. Jak patrzyłem na mapę, tam w różnych porach dnia, więc to też spoko, dojazd autostradą. No także 65 km po autostradzie. Dobra. Lokalizacja w takiej bardzo zielonej okolicy, trzy parki takie wielkie, jeziora, stawy, można ryby łowić, więc spokojna, zielona atmosfera. Mieliśmy też wymaganie co do samego osiedla, żeby ono nie było, żeby w przyszłości nie powstało wokół osiedla tam, nie wiem, fabryki albo jakieś zakłady przemysłowe, czy jakieś zanieczyszczające powietrze przemysłowe firmy, konglomeraty, więc to też spoko. Osiedle jest otoczone z każdej strony drogą i otoczone jest parkami, więc jak patrzyłem tam na mapę, to nie ma szans, żeby coś było w tej okolicy wybudowane. Przy osiedlu jest pole golfowe, także bardzo dużo ludzi przyjeżdża właśnie z Guangzhou, z Shenzhen pograć w golfa tam. No, także myślę, że ten dom, który kupiliśmy, spełnia nasze potrzeby na chwilę obecną i na przyszłe, powiedzmy tam kilkanaście lat, więc jest spoko. Nie planujemy więcej <laughs> przeprowadzek w przyszłości. Mamy dość przeprowadzek przez ostatnie, słuchajcie, 15 lat w Chinach. Mieszkaliśmy w Pekinie, Szanghaju, w środkowych Chinach, w południowych Chinach. Przeprowadzaliśmy się chyba tam z 10 razy, także mi się żygać chce tymi przeprowadzkami wszystkimi. Czas osiąść w jedynym miejscu. Poza tym też nasza sytuacja rodzinna wymaga tego, żebyśmy, Yang Yang jest chory i wymaga tego, żebyśmy w domu dużo spędzali czasu, dlatego Xinpei z dziećmi w domu spędza czas, więc chcieliśmy, żeby mieli dobrą atmosferę i żeby mogli sobie wyjść do ogródka i posiedzieć na zewnątrz i An An, żeby się mogła bawić pod drzewem i żeby Yang Yang też mógł sobie na świeżym powietrzu słonecznych kąpieli zażywać. A, jeszcze jedno wymaganie. Chcieliśmy, żeby właśnie ten dom był na tyle zrobiony i wyposażony, żebyśmy się mogli wprowadzić, powiedzmy, w ciągu tygodnia czy tam 2 tygodni, więc tylko posprzątać, Posprzątać, powyrzucać jakieś tam rzeczy z poprzednich właścicieli, coś tam pododawać, tylko kilka rzeczy typu nowe materace i tak dalej, jakieś tam rzeczy kuchenne i tyle, i żebyśmy mogli pralkę nową, żebyśmy mogli od razu się wprowadzić właśnie tam na przełomie tygodnia czy dwóch i właśnie ten dom, który kupiliśmy, on tam już ma wszystko zrobione, oprócz pierwszego piętra. Pierwsze piętro jest niezrobione, trzeba zrobić prąd, wodę, łazienkę, podłogi, schody z pierwszego piętra na drugie piętro i wykuć w ścianie na drzwi. No, trzeba wykuć ściany, także trochę będzie zajęcia, ale to i tam właśnie będzie biuro domowe, planujemy sobie zrobić. Także będzie trochę pracy. No i tyle. Tyle. Także jak widzicie, mieliśmy trochę dużo wymagań. Zarówno jeśli chodzi o sam dom, jeśli chodzi o finansowanie, jeśli chodzi o cenę, no i oczywiście o finansowanie też mieliśmy taki warunek, że płatność w lipcu, bo wcześniej nie jesteśmy w stanie się wyrobić finansowo, więc no jakoś tak nam się trafiło, słuchajcie, że kupiliśmy ten dom, który nam jakby najbardziej pasował i on tam nie był sprzedany, słuchajcie, przez 3 lata. Sprzedawca wystawił ten dom w 2021 na sprzedaż i on się nie sprzedał tam przez ostatnie 3 lata i ten właściciel obniżał cenę i obniżał cenę i obniżał cenę i ostatnio obniżył nawet o 120 tysięcy juanów. Tam miesiąc temu myśmy jeszcze stargowali 80 tysięcy juanów, także 200 tysięcy juanów. I powiedzmy, dom udało nam się kupić 300? No z 300 tysięcy juanów poniżej, 300-400 tysięcy juanów poniżej wartości rynkowej, także no, także pamiętajcie, majątek zwiększa się przy kupnie nieruchomości, a nie przy sprzedaży, bo wtedy w tabelkę aktywów i pasywów w balance sheet sobie wprowadzacie, że kupiliście aktywo o wartości powiedzmy tam 5 milionów złotych, a zapłaciliście gotówką 4 miliony złotych, także jesteście milion wam się zwiększyła wartość majątku. Dobra, to tyle. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie już więcej filmów o kupnie domu aż do lipca. W lipcu na pewno będziemy kręcić więcej w wakacje, bo będziemy się przeprowadzać i tak dalej. Więc będzie dużo filmów z nowego domu, ale do tej pory myślę, że już nie będę poruszał tematu nowego domu, więc no. Więc nakręcę o czymś innym jutro albo o czymś powiązanym z nowym domem, ale zakupem nowego domu w Chinach, ale pewnie nie stricte o nowym domu w Chinach. Mam nadzieję, że już wiecie dużo o tym, jaki nowy dom kupiliśmy. Dobra, także to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiamy, cześć.